Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kampania na youtuberów w takim mniejszym gronie nasza Elder Scrolls, wiadomo. I mamy żeni się, no dwóch skacowanych się żeni. Messengers arrives. O, dostaliśmy wiadomość od Wielkiego Domu Hlalu. A, Czarny Generał, czyli to jest Wojtasze. Dobra, teraz już wiem, bo też jeszcze nie ogarniam, kto kim gra. Zawsze zapomnę. Witaj, mistrzu magii i przywódco wielkiego rodu Telvanni. Na wschodzie naszego kraju zaczęli się pojawiać daedryczni heretycy. Po tym, jak cesarstwo podniosło rękę na świątynię Trójcy, rozpoczęła się wojna z Cyrodiil. Zaczęły się pojawiać głosy, iż bezpieczniej byłoby wrócić do starych bogów, jakimi są obrzydliwe Daedry. Póki co pojawili się oni na twoich ziemiach, jednak nie zdusimy tego problemu szybko. Jeśli nie zdusimy tego problemu szybko, się on rozwinie. Skontaktuj się proszę z tajemnym rodem Morantok, klanem zabójców. Oni zrobią odpowiednią czystkę. Czarny generał z rodu Hlaalu. Za bardzo nie wiem, o czym mówisz. To tak na wstępie. <laughs> Więc zajmiemy się tym później. W sensie na... A, tutaj Hlaalu jest.
But not so.
Zrobimy to na... No dobra, pierw zróbmy te ruchy. Czyli tak, oni mają tutaj 4 jednostki i się dowiedziałem, że właśnie z Tamriel chłopaki się leją, chłopaki się po prostu z nimi leją, a ja tutaj oceniałem, czy warto, czy nie warto i srałem, i nie srałem. Także no, Tirk sobie zostawiamy w pizdu z tym miastem. No i co, zaczniemy wtedy ten odcinek taką bitką. Rozpoczniemy również wojnę właśnie z Tamrielem. Tamriel Empire. I stoczymy z nimi bitwę. Znaczy tutaj mamy ochłapskie armię. Dlatego musimy walczyć, żeby cokolwiek tutaj zdziałać. Na szczęście mamy właśnie bitwy, a nie automatyki, w których możemy coś zrobić. Nie no, poczekamy, nie będziemy w takim mgle walczyć. O, już lepiej. Ale mamy, ale Jezus Maria, pod górkę ostro. Chryste Panie. A jeszcze to miecznicy. Tutaj oddziały rezerwowe w obwodzie. No i nasz szaman seksu będzie napieprzał kulą ognia. A zobaczymy, czy będą atakować. Nie, oni po prostu Będą czekać na najwyższym punkcie. No oprócz ciebie, szamanie, bo ty widzę, że już się świetnie bawisz. No, a nas możemy wziąć na razy 6. Zabijają kogoś? 7% już wypili. 10. 13. 15. I tam siekę robią z nich. 20. Pist, pist. Ja sobie naprawdę poczekam, aż im się amunicja skończy. Pff. Jaka artyleria w ogóle. Aha, ruszają się. Dobra. To nasza armia. Trochę. Nie tak, o tak. Do przodu. A weźmy na łuczników, żeby też płonącymi strzelali, zawsze wtedy widać fajnie dokąd i w co i po co strzelają. Chociaż akurat widzę, że pociski w Elder Scrollsie są fajnie bardziej widoczne, jeżeli jak strzelają. Bo tak to w zwykłym metku to po prostu nie widać tego. A tutaj przyjemniej widzę. O, ale tam to pizga po prostu, no ten wodzu to jest po prostu szatan. Legioniści. Dobra.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Atakować po prostu. Weźmiemy sobie razy dwa. Już uciekają, nawet nie zdążyliśmy dobrze z nimi powalczyć.
The enemy army. This is clear.
Dziękuję. <laughs> 50 straconych. No wodzu tutaj zabił większość. No, naprawdę, podobają się ci Telwani.
An honorable, glorious victory.
I idziemy oblegać miasto.
Hail, my king.
Nie wiem, czy w jedną turę uda nam się go zdobyć.
By your ready.
O, Redorańczycy. O, właśnie. Będziemy się też zająć Ravenrock. Jakaś misja. O, 500 hajsu
My lord.
za chlalów.
Position
Właśnie, my nie mamy żadnego sojuszu jeszcze, dawaj. Dogadajmy się, przyjaciele. Dobra, i teraz tak. Flota zbiera ludzi. Zabieramy was i puszczamy. Kupcy. 6 florenów. Weźcie sobie, nie żartujcie, dobrze? 16. 126. Jedziemy tutaj. Nie wiem, całe życie będziecie szli, ale trzeba to zrobić. O, widzę ten heretyk, to pewnie o nim mówił. Tylko że ja nie mam zabójców. Czy to mi da? Religia, konwersja? Nie, to mi nie da zabójcy. Jakiś, a dochód jakiś to mamy jednak. Mamy dyplomatę i tego. Ja nie wiem, jak tutaj zabójcy dostać. Nie mam budynków na to. No dobra, to i tak musimy czekać na statki, które zgarną wszystkich. Ale tutaj mamy drugi statek, właśnie. Dobra, zgarniamy i stąd. No ładnie, żeśmy zgarnęli. Zobaczcie, jak kompania piękna. Plus ta jeszcze, zdesantujemy im tutaj gdzieś po drodze, weźmiemy wtedy wszystko i będzie git. I co, zawrócimy i będziemy lecieć na jaszczurasy, bo właśnie z jaszczurasami się teraz będziemy jeszcze lać. Mamy więcej statków. Fuck. Shit, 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 shit. Straciliśmy trochę stateczków.
To. Nie no, mieliśmy czterokrotnie więcej ludzi. Więc po prostu zajmujemy Archon. No i mamy naszą jakąś taką placówkę teraz. Ze splądrowania jest hajs. Naprawimy. O, tu jest zabójca. Assassin. Bierzemy go. Bierzemy również szpiega i merchanta, czyli kupca. A, i przydałoby się w sumie tak, te balisty w 3 tury. A, niech się buduje. Będziemy mogli przynajmniej zająć jakieś miasta jaszczurów. Więcej. O, tutaj czasem się nie... Ten... Granica dresiarzy tu nie jest. Albo rebeliancka. Możliwe. Dobra. Zobaczymy później. Tu by było chyba tyle z mojego ruchu. Ja się będę z wami żegnał. Aha, ja się będę z wami żegnał. Tak też zrobię. Także na razie trzymajcie się. Bywajcie i do następnego odcinka. Yo!